Elektromagnetyzm, część pierwsza, szybkie powtórzenie. Zjawisko indukcji elektromagnetycznej, <clears throat> odkryte przez Michaela Faradaya. Zjawisko jest takie. Mamy obwód elektryczny, który nie jest podłączony do żadnego źródła. Naszym celem jest to, żeby w tym obwodzie pojawił się prąd. Co trzeba zrobić? Trzeba sprawić, aby pole magnetyczne wywołało przepływ prądu. Warunek jest taki, tutaj narysowałam magnes, na przykład to jest biegun północny, tutaj południowy. Jeżeli magnes jest nieruchomy, pole magnetyczne przechodzi przez obwód, pole magnetyczne magnesu wygląda tak, przechodzi przez obwód, ale nie pojawia się tutaj, <clears throat> gdybyśmy mieli tutaj podłączony amperomierz albo czuły galwanometr na przykład, to pokazałby 0. Dlaczego? Ponieważ pole magnetyczne się nie zmienia. Warunek, żeby zachodziło to zjawisko, jest taki, żeby pole magnetyczne, które przechodzi przez obwód, zmieniało się. W tym celu trzeba coś zrobić z tym polem magnetycznym. Albo przysuwać magnes, to pole rośnie, albo odsuwać, to pole maleje. Można też magnesem obracać. Zamiast magnesu można mieć też obwód elektryczny, który będzie zaopatrzony w cewkę indukcyjną. Wtedy w tej cewce powstaje pole magnetyczne i można na przykład włączać i wyłączać prąd, albo zmieniać w jakikolwiek sposób natężenie przepływu prądu. Wtedy pole magnetyczne przechodzące przez ten obwód będzie się zmieniało. Zjawisko nazywamy zjawiskiem indukcji elektromagnetycznej. Prąd, który płynie w tym obwodzie, nazywamy prądem indukcyjnym. Zjawiskiem tym rządzi tak zwana reguła Lenza. Ona służy do tego, żeby wykrywać, w którą stronę płynie prąd indukcyjny. Reguła Lenza jest następująca. Kierunek prądu indukcyjnego jest taki, że ma przeciwdziałać zmianom, które go wywołały. Zatem, jeżeli mamy zwojnicę i mamy teraz magnes, biegun północny, południowy i załóżmy, że ten magnes się przysuwa do obwodu, to wtedy w tym obwodzie na pewno pojawi się prąd indukcyjny. I teraz jego kierunek musimy ustalić zgodnie z regułą Lenza. Jeżeli magnes się przysuwa, to znaczy, że zgodnie z regułą Lenza kierunek prądu musi być taki, żeby przeciwdziałał zmianom, które go wywołały, czyli musi odpychać ten magnes. Jeżeli w tym obwodzie płynie prąd, to zwojnica staje się elektromagnesem i żeby ten magnes był odpychany, to tutaj musi pojawić się biegun północny, a tutaj musi się pojawić biegun południowy. Więc teraz mamy wyznaczyć kierunek prądu indukcyjnego. W tej chwili nie mamy jak tego zrobić, ponieważ nie widzimy, jak jest nawinięta ta zwojnica. Załóżmy, że te pogrubione zwoje są bliżej nas.
I teraz korzystamy z reguły prawej dłoni, która nam mówiła o kierunku przepływu prądu. Ustawiamy palce tak, jak płynie prąd, a kciuk pokazuje nam biegun północny. Więc tutaj robię odwrotnie. Ustawiam kciuk tak, żeby pokazywał biegun północny. Cztery palce pokazują, w którą stronę w tym obwodzie po zwojach musi płynąć prąd. Czyli po zwojach tych bliżej nas prąd musi płynąć do dołu, czyli zobaczcie, płynie tędy, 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 czyli w tą stronę płynie prąd indukcyjny.